Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Trzy zwycięstwa Polek na dzień dobry w tegorocznym Światowym Grand Prix. Rosjanie sprawdzają formę polskich juniorów. Powodów do radości nie ma. Darek Osiej, magazyn Polska Siatkówka, witam serdecznie. Podobno miało być źle, a jest obiecująco. Dobra postawa reprezentacji Polski kobiet na inaugurację tegorocznego Światowego Grand Prix zdziwiła siatkarskich fachowców w Polsce. Na dzień dobry Polki pokonały Niemki, Dominikanki i siatkarki Stanów Zjednoczonych. Zdziwienie fachowców z dobrej gry Polek wzięło się z poziomu sportowego Plus Ligi Kobiet, który spada z sezonu na sezon, a o tytuł mistrzowski rywalizują między sobą tylko dwa kluby. Dwa z rzędu tytuły mistrza Europy w 2003 i 2005 roku nie sprawiły, że polska ekstraklasa pań stała się wiodącą siłą w europejskiej żeńskiej siatkówce. Brązowy medal z 2009 roku, zupełnie niespodziewany, także nie pomógł. Plus Liga Kobiet okazała się towarem niemedialnym. Przez dłuższy czas po ostatnim sezonie nikt nie miał specjalnie ochoty na wykupienie praw do pokazywania żeńskiej ekstraklasy. Tymczasem wybranki trenera Jerzego Matlaka grają na przekór malkontentom. Grają i wygrywają. Oczywiście trener, jak i siatkarki zostaną rozliczone z wyniku podczas Mistrzostw Świata w Japonii, ale trzy wygrane w gdyńskim turnieju są miłą jaskółeczką przed japońskim mundialem. Polki wygrały 3-1 z Niemkami, 3-0 z Dominikankami oraz 3-1 z Amerykankami.
Bardzo się cieszymy, że wygrałyśmy tą grupę. Jest to dla nas naprawdę, daje nam to ogromną satysfakcję. Mam nadzieję, że w następnej po długiej podróży będziemy potrafiły spokojnie, z determinacją podchodzić do każdego meczu, tak jak podchodziłyśmy tutaj na tym turnieju.
Trener Jerzy Matlak, którego los ostatnimi czasy nie oszczędzał, a co niektórzy związkowcy także go zbytnio nie kochali, dziś jest w innym nastroju, ale nie popada w hura optymizm.
Te sytuacje nas dużo uczą. To na pewno jest najważniejsze, co z tego zwycięstwa można po prostu wyciągnąć, że nie ma rzeczy niemożliwych. Że to są takie trochę oklepane slogany, ale to jest prawda. Nie ma rzeczy niemożliwych, że nie wolno tak jak po pierwszym secie oglądać czubków własnych butów i po prostu zamartwiać się na świecie, że jesteśmy tak daleko od tych Amerykanek, bo one były bardzo skuteczne w pierwszym secie, a my byliśmy bezradni na tym boisku. I że wszystko jest możliwe i potem one to pokazały. I mimo tej ilości byków, które na tym boisku robimy, dajemy sobie radę, więc aż strach pomyśleć, co będzie, jak te błędy wyeliminujemy.
Do Mistrzostw Świata w Japonii zostało jeszcze sporo czasu. Trener Jerzy Matlak nie przewiduje jednak rewolucji w składzie.
Wszystkim jest wiadomo, że dojdzie jeszcze tutaj na pewno Ola Przybysz, która, tak jak już wcześniej mówiliśmy, wróci do reprezentacji po naszym powrocie z Azji. Być może jeszcze ktoś, ale nie wiem tak naprawdę dzisiaj. Ten zespół, który jedzie do Azji, to tak naprawdę jest prawie że trzon reprezentacji na Mistrzostwa Świata. Z tym, że tak jak powiedziałem, nie wykluczam tutaj jeszcze pewnych zmian. Zresztą to jest jeszcze do Mistrzostw Świata 3 miesiące. Może się wiele rzeczy zdarzyć zupełnie nieprzewidzianych, ale mam trochę tutaj jeszcze do myślenia, jeżeli chodzi o środek, bo jak Państwo tutaj widzieli, były tutaj tylko 3 zawodniczki, to się nie może do tego ograniczyć, bo jedna kontuzja i koniec jest zabawy. Więc na pewno tutaj na tej pozycji będą zawodniczki tutaj dokoptowywane jeszcze. No i tak jak powiedziałem, i wróci Ola Jagiełło, która no tutaj na pewno nam wiele pomoże.
Polską kadrę czekają teraz mecze z Tajlandią, Japonią i ponownie Niemcami. Pozostajemy w kręgu polskich reprezentacji. Podczas tego weekendu kadeci i juniorzy sprawdzali swoją formę w konfrontacji ze swoimi rówieśnikami z Bułgarii i Rosji. Dla polskich juniorów mecze z Rosją to kolejny etap przygotowań do Mistrzostw Europy, które odbędą się na Białorusi.
Trzy mecze, trzy zwycięstwa, 9 wygranych setów, jeden przegrany. To bilans towarzyskich meczów reprezentacji Polski kadetów, która na Podkarpaciu zmierzyła się z Bułgarią. Spotkania odbyły się kolejno w Gorlicach, Jedliczu i Krośnie. Reporterzy magazynu Polska Siatkówka odwiedzili kadetów podczas drugiego z tych spotkań. W Jedliczu nasi kadeci dominowali od pierwszych piłek. Trochę walki było w pierwszym secie, ale w końcówce wyższość gospodarzy nie podlegała dyskusji.
Jestem ogólnie bardzo zadowolony z wczorajszego i dzisiejszego spotkania. Troszeczkę obawiałem się dzisiejszego spotkania, bo zaczęliśmy troszeczkę w eksperymentalnym składzie, ale myślę, że zawodnicy, którzy weszli z łapki, spisali się, uważam, dzisiaj bardzo dobrze.
W Jedliczu trener Maciej Zendel dał pograć zmiennikom.
Chciałem dzisiaj spróbować wszystkich zawodników, miałem ich 14, praktycznie 14 grało. Troszeczkę zmieniłem, że odpuściłem Kaczyńskiemu, Łapszyńskiemu, którzy de facto grają w podstawowej szóstce, dałem troszeczkę szansę zmiennikowi Stolcowi i Łukasikowi.
Polacy pokonali w Jedliczu Bułgarów 3-0. W pierwszym secie było 25-22 dla biało-czerwonych. Potem gospodarze zwyciężyli do 16 i 17. Dzień wcześniej w konfrontacji obu tych drużyn w Gorlicach również 3-0 triumfowała ekipa trenera Zendela.
Pokazaliśmy większą umiejętności, myślę, że lepszą organizację gry, no i bardziej wyrównany skład myślę, że mamy na dzień dzisiejszy od reprezentacji Bułgarii.
Dobra gra kadetów nie uszła uwadze szefa wyszkolenia Polskiego Związku Piłki Siatkowej.
Jak widać, dwa mecze wygrane po 3-0, więc liczę na to, że ta grupa, która jest taką bardzo perspektywiczną grupą, że będzie dobrze się spisywać podczas tych kwalifikacji.
Trener zespołu był pełen optymizmu przed styczniowymi eliminacjami do Mistrzostw Europy.
Na razie jest bardzo dobrze, nikt nie chce zapeszać, wszystko idzie w dobrym kierunku. Zawodnicy fajnie pracują, związek zapewnia nam wszystko, co potrzeba. Myślę, że wszystko ok. W styczniu mamy kwalifikacje do Mistrzostw Europy. Myślę, że głównym celem naszym będzie awans do Mistrzostw Europy, który w kwietniu od 16 do 24 kwietnia odbędą się w Turcji, w Ankarze.
Ale szkoleniowiec chce jeszcze poprawić grę swojego zespołu.
Największy potencjał drzemie w bloku, niestety. No, patrząc na statystyki, dzisiaj, wczoraj jedyny element, którym przegraliśmy, to przegraliśmy w bloku. Wczoraj mieliśmy 7 punktowych bloków na 3 sety, Bułgarzy 10. Dzisiaj z tego, co widziałem, Bułgarzy mieli 9, my mieliśmy 6. Uważam, że jesteśmy jedną z wyższych drużyn w Europie, jak nie najwyższą. Myślę, że możemy jedynie konkurować z nami może pod względem wzrostu ekipa tylko Rosji.
Polski Związek Piłki Siatkowej przywiązuje wielką wagę do wyników reprezentacji kadetów.
Jeśli osiągną dobry wynik na Mistrzostwach Europy Kadetów, będą startować w Mistrzostwach Świata Kadetów. Także to są bardzo ważne imprezy. W przyszłym roku mają i to jest dla nich bardzo ważny rok, ten, który jest elementem przygotowań.
Reprezentacja kadetów uzyskała szereg znaczących wyników w spotkaniach z czołowymi zespołami Europy.
Graliśmy kilka meczy z Rosją, gdzie uważam, że to jest jeden z faworytów Mistrzostw Europy. No, udało nam się w tym roku dwa razy w kwietniu wygrać w Kaliningradzie na turnieju Puchar Prezesa Lukoila, gdzie na miejscu gospodarzy wygraliśmy z Rosją. No i w Belgii też na turnieju wygraliśmy z Rosją. Graliśmy z Czechami, których pokonaliśmy. No, cieszę się bardzo, bo jak na razie jeszcze nie przegraliśmy meczu w kadetach i oby jak najdłużej tak pozostało. Myślę, że kiedyś nadejdzie ten dzień, że niestety zejdziemy z boiska pokonani, ale oby jak najpóźniej.
Przedstawiciel centrali nie krył zadowolenia z pobytu reprezentacji kadetów na Podkarpaciu.
Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo i obiekt jest fajny, organizacja jest bardzo, bardzo dobra, a publiczność bardzo żywiołowo reaguje i jest fajnie, naprawdę jest super.
Polacy i Bułgarzy rozegrali jeszcze trzecie spotkanie w tym regionie. Tym razem mecz odbył się w Krośnie, a biało-czerwoni zwyciężyli 3-1. Juniorzy Polski i Rosji marzą o medalu Mistrzostw Europy. Obie drużyny zmierzą się ze sobą w pierwszej fazie czempionatu. Na niespełna 3 tygodnie przed inauguracją turnieju rywale postanowili sprawdzić formę w bezpośredniej konfrontacji. Pierwszy mecz nie wypadł pomyślnie dla biało-czerwonych. Trenerzy umówili się, że ich podopieczni rozegrają 4 sety. We wszystkich górą byli goście.
Był to mecz, który nam nie wyszedł kompletnie. Poza pierwszym setem, gdzie ta gra była naprawdę przyzwoita, kolejne sety pokazały, że jednak nasza gra troszeczkę odbiega od tego, co chcielibyśmy na boisku zaprezentować. Boli to, że w pierwszej partii popełniliśmy zbyt dużo błędów w samej końcówce. Prowadziliśmy 24-22 i tego nie wykorzystaliśmy. I być może ten set ustawił kolejne partie i dlatego ta gra tak źle wyglądała. Mieliśmy bardzo duże kłopoty z przyjęciem zagrywki i to jest rzecz, która wymaga dużej takiej koncentracji i to dzisiaj niestety nam w ogóle nie wychodziło. W ostatnich tygodniach